Istnieje wiele możliwości rozkroju płyty. Ale jaki plan rozkroju jest najlepszy dla Ciebie i Twojej firmy? intelliDivide to wie. Nowe oprogramowanie na żądanie łączy 40 lat doświadczenia w optymalizacji cięcia z ogromną mocą obliczeniową chmury.
Mit nur einem Klick berechnet die neue Schnittoptimierungssoftware IntelliDivide für jeden Auftrag viele verschiedene Zuschnittlösungen.
Za pomocą jednego kliknięcia obliczane jest nowe rozwiązanie optymalizacji. intelliDivide oblicza wiele różnych rozwiązań cięcia dla każdego zadania.
Und das aufgrund der hohen Rechenleistung in kürzester Zeit.
I to w krótkim czasie ze względu na dużą moc obliczeniową.
Użytkownik może od razu porównać wyniki, wybrać swój idealny plan rozkroju oraz przesłać go bezpośrednio do maszyny.
Wenn heute Schnittpläne optimiert werden, kommt es vor, dass der Kunde das Ergebnis nochmal nachschärft.
Do tej pory, po wygenerowaniu planu rozkroju zdarza się, że pracownik ponownie dokonuje obliczeń. Pracownik zmienia w tym celu różne podstawowe ustawienia optymalizacji, dopóki wynik nie zostanie zbliżony do oczekiwanego.
Er verändert dazu verschiedene Grundeinstellungen so lange, bis das Ergebnis passt. Nach unseren Umfragen kostet das unsere Kunden jeden Tag 1 bis 2 Stunden.
Według przeprowadzonych ankiet zajmuje to naszym klientom średnio od 1 do 2 godzin dziennie.
Dzięki technologii intelliDivide można wyeliminować ten etap. Po prostu wybierz pożądaną optymalizację. Zobaczysz ponownie bieg i wszystkie jego plany rozkroju, a potem wyślij to na piłę. intelliDivide można bardzo łatwo zamówić przez platformę tapio. Zaloguj się. Aktywuj oprogramowanie w sklepie. Gotowe.
IntelliDivide ist eine komplett webbasierte Software.
intelliDivide to oprogramowanie internetowe.
Das heißt, Sie brauchen lediglich einen Internetzugang und schon können Sie Ihre Schnittpläne optimieren.
Oznacza to, że potrzebujesz jedynie dostępu do internetu i możesz optymalizować swoje plany rozkroju.
Es ist egal, welche Hardware Sie dazu einsetzen.
Nie ma znaczenia, jakiego sprzętu używasz.
Es spielt auch keine Rolle, welches Betriebssystem Sie nutzen oder wie aktuell das ist.
Nieistotny jest system operacyjny i jego aktualność.
Und es ist auch völlig unerheblich, wie viel IT-Rechenleistung Sie in Ihrem Betrieb haben.
Nie ma znaczenia, jaką masz moc informatyczną w swojej firmie. Właściwie nie potrzebujesz nawet piły HOMAG.
Streng genommen brauchen Sie nicht mal eine Homag-Säge.
Gdy tylko tapio otrzyma informację, z jakimi piłami pracujesz, wszystkie informacje o danych technicznych i parametrach zostaną włączone do Twojej optymalizacji. Dlatego jest idealnie, jeśli posiadasz piłę, która jest już gotowa do użycia z tapio. Ale działa również bez niego. Aby utworzyć plan rozkroju, po prostu skopiuj swoją tabelę z danymi zamówienia do systemu intelliDivide. To każdy potrafi. intelliDivide jest dostępny w dwóch wariantach subskrypcji. Basic do 10 tysięcy elementów na miesiąc. Ta wersja jest idealna dla mniejszych firm, które mają niewiele optymalizacji. Advanced do 100 tysięcy elementów na miesiąc. Wersja idealna dla większych firm, które chcą wykorzystać pełną moc chmury. A jeśli jest dużo do zrobienia, to łatwo i w krótkim czasie możesz zwiększyć zarezerwowany limit.
Sie können IntelliDivide überall auf der Welt nutzen.
Z intelliDivide możesz korzystać w dowolnym miejscu na świecie.
Und ganz gleich, wer die Optimierung macht, Sie erhalten immer das beste Ergebnis.
Bez względu na to, kto dokonuje optymalizacji, zawsze uzyskujesz najlepsze wyniki.
Schnell, flexibel, zuverlässig.
Szybki, elastyczny, niezawodny.
Das ist IntelliDivide.
To właśnie intelliDivide.